Dzień dobry moi drodzy, witam, witam w weekend Shark Trader. Zobaczcie, dwudziestego ósmego kwietnia powiedziałem, zrobiłem analizę mówiącą o dużych spadkach na kangurze. I jak ta analiza się zakończyła? To jest interwał H cztery. Powiedziałem, że z te, albo z tego, tutaj jest dwudziestego szóstego kwietnia, to był weekend, albo stąd, albo tutaj z, ze strefy linii trendu i setki rozpoczną się spadki. sto dwadzieścia pipsów spadku. Czy one są duże? No, nie są, nie jest to, nie są to spadki rzędu pięćset sześćset pipsów, nie miał być to kataklizm, ale spadki są naprawdę spore. Analiza zrobiona dwudziestego ósmego kwietnia przeze mnie wyszła pięknie, koncertowo. E, tak więc, e, rozliczona, rozliczam się z tej analizy, e, zaliczam ją, moi drodzy, do udanych i chcę Wam pokazać, co ciekawego widzę teraz na kangurze. A setup jest nie mniej ciekawy i nie gorszy, nawet bym powiedział dużo lepszy niż, yy, niż ten stąd. No więc do dzieła po kolei. Interwał W jeden. Tutaj mieliśmy interwał H cztery, tutaj interwał W jeden. Dużo kolorków, dużo, e, dużo figur. Mamy tutaj Gartleya. Gartleya na interwale W jeden. I zwróćcie uwagę, ja mierzę teraz ramię X A tego Gartleya. Gartley <clears throat> swój punkt zwrotny ma na siedem, osiem, sześć. Zaznaczam to tą cegiełką. Co w tym miejscu wspiera nam to, że te, ten punkt D? Po pierwsze, mamy tutaj pięćdziesiątkę z interwału miesięcznego. Dokładnie na tym samym poziomie. Yy, za chwilkę będziemy mieli pierwszego października, więc widząc, że ta średnia tak się buja góra, dół, góra, dół i niewiele się zmienia, praktycznie zrówna się co do, yy, co do punkcika najprawdopodobniej z poziomem siedem osiem sześć tego Gartleya. Co więcej, zwróćcie uwagę, tu są takie e, tory kolejowe. E, to są dwie linie. Czerwona i różowa. Czym one są? Linia różowa, ja to poprawię może troszeczkę.
O właśnie. One są niemalże praktycznie w tym miejscu. Linia różowa jest linią trendu z tych dwóch punktów. Linia czerwona jest linią trendu aż od dwa tysiące trzynastego roku. I zwróćcie uwagę, że wykres właśnie przebił tą linię trendu. Jest, no powiedzmy, buja się na niej, jest, jest w okolicy tej linii trendu. Dlaczego, mimo że to troszeczkę przebiliśmy, dlaczego o tym mówię? Ponieważ to nigdy nie jest tak, że <clears throat> znaczy może czasami jest tak, ale, ale nie zawsze, a nawet bym powiedział rzadko bywa tak, że wykres dotyka linii trendu i myśli sobie, oho, tu jest linia trendu, tu mam rozkaz zawrócić. No nie, tak to nie działa, moi drodzy. Linia trendu jest linią, która wyznacza strefę, która jest broniona i od której zazwyczaj cena się odbija. Nie zawsze, ale bardzo często. I również często zdarza się taka sytuacja, że reakcja linii trendu polega na tym, że najpierw ją przebijamy, czy też naruszamy, a potem cena dopiero pod nią wraca. Pod nią wraca, robiąc na przykład fałszywe wybicie, jakąś formację świecową. <clears throat> Biorąc pod uwagę, że mamy tutaj linię trendu weekend, W jeden, czyli tygodniową i miesięczną, to może być nawet taka sytuacja, że, że ten powrót pod linię trendu nastąpi w ciągu dwóch, trzech, a może nawet czterech świeczek. Pamiętajmy, jesteśmy na interwale W jeden, więc to może troszeczkę potrwać. Ale dlaczego to wszystko jest takie istotne? Bo właśnie mamy tutaj Gartleya, yy, mamy tą pięćdziesiątkę, yy, i dodatkowo zwróćcie uwagę, mamy tutaj taki szczyt, który tak naprawdę tworzy multilevel. Raz, dwa i trzy. I teraz jaki jest mój scenariusz? Że cena dochodzi do siedem osiem sześć i z tego siedem osiem sześć odbija się, tworząc jednocześnie fałszywe wybicie pięćdziesiątki, punktu D, multilevelu i tych dwóch linii trendu. Tak duża kompilacja różnych rzeczy jest ogromnym splotem wydarzeń, które mogą bardzo ładnie nam tutaj dać reakcję. Ktoś może powiedzieć, no dobrze, ale od tej linii trendu, czy też tego tutaj multilevelu, weźmy od linii trendu, do punktu D jest sto pipsów. Co to za strefa sto pipsów? Moi drodzy, na interwale W jeden tak to wygląda. Jeżeli ktoś chce mieć strefę dużo mniejszą, dużo, e, e, na przykład, nie wiem, mieć stopa typu dwadzieścia, e, trzydzieści pipsów, czy nawet dziesięć, to po prostu trzeba zejść na niższy interwał, na przykład M trzydzieści, e, i doprecyzować sobie w tym miejscu. Ja Wam pokazuję figurę Gartleya, linię trendu z dużych interwałów i pokazuję Wam strefę. Po pierwsze, jeszcze w tej strefie nie jesteśmy, więc ciężko tutaj znaleźć figurę odwraca-, formację świecową odwracającą trend, reakcję. Natomiast gdzieś w tych okolicach, jeżeli komuś zależy właśnie na doprecyzowaniu, <clears throat> czyli to jest tak zwany trading multiinterwałowy, to należy tego szukać w tym miejscu. Nie byłbym sobą, gdybym nie wyznaczył strefy zapasowej. Zawsze to robię. No, nie zawsze. Na przykład na ostatnim G B P C H F-ie, e, tym tutaj, który w zasadzie od momentu wrzucenia od razu, natychmiast, kilka, wczoraj to e, wrzuciłem, od razu sto pipsów jednego dnia, wejście, reakcja e, i, i target. Tak więc przy okazji A U D, A U D U S D, jeszcze będę robił to później, robiąc kolejną analizę G B P C H F, od razu się można powiedzieć z tego rozliczam, bo zobaczcie, wczorajsza analiza wyszła pięknie, koncertowo i elegancko. Co zresztą nie omieszkał wspomnieć w swoim komentarzu pan Niewyjaśnione historie. W każdym razie, wracając do naszego A U D U S D, nie byłbym sobą, gdybym nie wyznaczył drugiej zapasowej strefy wejścia. I gdzie ona się znajduje? Znajduje się, moi drodzy traderzy oraz traderki, w tym miejscu, nieco wyżej. Co tu się znajduje? osiem osiem sześć. No tak, ale to jest Gartley. Więc skąd tu osiem osiem sześć? osiem osiem sześć dlatego, dla tych, którzy są nowi na kanale, że Gartleje również mają prawo, jeśli ta strefa nie zareaguje, na dojechać, rozciągnąć się na osiem osiem sześć. Tutaj, w tym miejscu, te osiem osiem sześć wspiera nam ten szczyt. Od tego szczytu do osiem osiem sześć już naprawdę rzut beretem dwadzieścia sześć pipsów. Po co? Po to, żeby zrobić w tej strefie szybki wyskok, powrót i fałszywe wybicie tego dołka. Natomiast <clears throat> tak naprawdę musiałbym, musiałbym, chcę przesunąć tą strefę nieco wyżej z jednego względu. Tutaj, nieco powyżej tego punktu osiem osiem sześć, siedemdziesiąt pipsów, e, czai nam się średnia miesięczna, e, setka i ona też za kilka dni spadnie niżej. Więc nie wiem, e, czy aż tutaj to dojedzie i nie wiem, czy, e, i nie wiem w jakim czasie, natomiast może być tak, że właśnie ta średnia, e, setka będzie powoli sobie zjeżdżała, e, i, e, zrobi zgęszczenie z tym osiem osiem sześć, moi drodzy. Tak więc w tych rejonach, e, to są dwie strefy, gdzie, e, należy szukać, e, handlu reakcji w dół. I teraz gdzie? Dokąd? No i tu się, moi drodzy, zaczyna solidna zabawa. Słuchajcie, e, cierpliwie i uważnie. Tutaj będą aż trzy targety, z czego jeden będzie naprawdę, naprawdę koncertowy. Pierwsza sprawa, e, pierwszy punkt, e, to jest multilevel. Bardzo króciutki tutaj target. Z jakiego względu? No bo gdybyśmy dojechali aż do tej setki, tudzież tego osiem osiem sześć, to jak najbardziej jest to piękne, pierwsze miejsce, gdzie cena <clears throat> spadając powinna się zatrzymać. Można powiedzieć króciutki, ba, dwieście pipsów tu jest, moi drodzy. Poza tym, jeżeli dojedziemy dotąd, to mamy tutaj linię trendu, przebitą już wtedy. Co się wydarzy? Co się dzieje z przebitymi liniami trendu? Cena wraca do nich, żeby sprawdzić, czy to jest retest, czy przebijamy. Tak więc tu jest bardzo ważne miejsce. Kolejne ważne miejsce jest, moi drodzy, tutaj. <clears throat> Tutaj mamy taki węzełek, węzełek trzech średnich z interwału W jeden. I tutaj robi się już naprawdę pokaźny target. czterysta czterdzieści pipsów z drugiego targetu, z pierwszego trzysta czterdzieści, niewiele mniej. Jeżeli przejdziemy sobie na miesięczny, to dokładnie w tym miejscu, zwróćcie uwagę, sześć sześć czterysta czternaście, yy, mamy dwudziestkę piątkę. Jeżeli cena odbija się nam od, takiej, yy, od takiego węzełka setka pięćdziesiątka, idealnie pasuje, żeby właśnie spadła do dwudziestki piątki. Co więcej, w tym miejscu, nie, to by nie pasowało, więc nawet nie będę tego tematu poruszał. Ale, moi drodzy, i teraz Wam powiem mega arcy ciekawostkę. <clears throat> Jeżeli cena przebije tą linię trendu tutaj, ten pierwszy poziom, to będzie to oznaczało, że było to po prostu naruszenie linii trendu i co? I dalej mamy kontynuowany trend spadkowy. I teraz, jeżeli do tego dojdzie, to zwróćcie uwagę, że będziemy mieli tutaj um, układ pięciofalowy. Fala pierwsza, ja to zaznaczę. Zaznaczyłem to dla Was, moi drodzy, na pauzie, żeby nie tracić Waszego cennego czasu. Jedyneczka, dwójeczka, trójeczka, ee, czwórka, która minimalnie, szybciutko wycofuje się ze strefy e, pierwszej i to jest e, w przypadku Elliotta akceptowalne. I teraz w tym miejscu mielibyśmy trójkąt e, zwężający się z falą pierwszą, drugą, trzecią, czwartą i piątą. I teraz wybicie z takiego trójkąta, zwróćcie jeszcze uwagę, że w tym miejscu Pomierzymy sobie tę falę. Trójka byłaby mniejsza niż sto sześćdziesiąt, niż dwieście procent, czyli nie jest falą rozszerzoną. Natomiast piątka, która potencjalnie skończyłaby się gdzieś w tych rejonach, powinna być już wtedy rozszerzona i kończy się w tych okolicach. To jest oczywiście analiza bardzo mega long term. Tutaj myślę, że mało kto miałby cierpliwość tak długo to trzymać, ale idealnie pasuje skończenie się tej piątki w tym miejscu, tuż za tym dołkiem i następnie wielka, wielka W jeden miesięczna reakcja robiąca fałszywe wybicie tego dołka. Oczywiście to jest, mówię jako ciekawostka, bo myślę, że nikt nie będzie trzymał tego miesięcy, może nawet dwóch, trzech lat. W każdym razie to jest wariant tylko w przypadku, kiedy, kiedy trwale, solidnie odbijemy się tutaj od tej linii trendu. Tak więc tak naprawdę w tej analizie interesują nas te dwa poziomy i tak mamy bardzo duży ruch do zgarnięcia, ponad trzysta pipsów. Moi drodzy, analiza dobiegła końca. Ja Wam z całego serca dziękuję za uwagę i zapraszam Was do komentowania. Dajcie znać, co sądzicie o aż takim potencjalnym dużym ruchu na A U D U S D i jesteśmy w kontakcie przy kolejnej analizie. Pozdrawiam gorąco, Shark Trader.